Nowe promocje w Rossmannie na kosmetyki. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na wielki przegląd aktualnych promocji w Rossmannie. Jest to część pierwsza, która jest poświęcona kosmetykom do makijażu. Druga część, część pielęgnacyjna, pojawi się za kilka dni. Obecne promocje trwają od dziś, czyli od 3 stycznia i potrwają do 16 stycznia włącznie. Także kolejne promocje i kolejny przegląd będzie już 17 stycznia. Także oczywiście pamiętajcie, żeby zasubskrybować i być na bieżąco. A ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i przeglądamy promki. A zaczynamy dziś od kategorii nowości. Z nowości makijażowych mamy zapowiedź, że wchodzi tutaj online Yoko. Z tego co widzę tutaj po tych informacjach będzie dostępne tylko to Yoko na razie przynajmniej online, a nie stacjonarnie, ale przetestowałam już te dostawy online do domu od Rossmanna i rzeczywiście się to opłaca teoretycznie. To znaczy przychodzi to z magazynu, w związku z czym jest pewność, że no te kosmetyki są nieotwierane, a jak zamawiamy z odbiorem w drogerii, to biorą po prostu z półki i różnie bywa. Także tutaj spoko. Minus jest taki, że dyszkę kosztuje dostawa, chyba że dodacie produkt o darmowej dostawie, bo takie produkty też są, albo przekroczycie jakiś tam próg, więc to zależy, natomiast przynajmniej jest pewność, że te produkty dochodzą świeże, nowe, czyste. No i jeżeli na przykład nie macie szafy Stars from the Stars, no to zawsze można sobie zamówić. Więc mamy Yoko i tutaj kilka produktów Wam właśnie tutaj przygotowałam, bo tych produktów będzie mnóstwo, mnóstwo jest w zapowiedziach. Są to zapowiedzi dostępne wkrótce, więc nie mamy tutaj informacji o cenach. No i tutaj mamy na przykład taką paletkę do konturowania, paletkę do makijażu, Multi Bronze, więc wygląda tak, jakby była taka i do konturowania, i do oczu, i do brwi, że wydaje się taka być multifunkcyjna. Mamy też paletę typowo cieni do powiek, też ładnie wygląda, trochę mi Hean przypomina. Mamy też pudry sypkie, cień do powiek mineralny spiekany. Takiej formy, takiego określenia jeszcze nie widziałam cienia, no po prostu wypiekany raczej. No i ma się też pojawić już Sky High, ten fioletowy. Ja go testowałam tutaj na kanale, więc możecie sobie zobaczyć, jak właśnie wygląda. Ja zamówiłam wcześniej o wiele na Zalando, ale ma też się już właśnie pojawić niedługo w Rossmannie. Mają być też te nowe pomadki Stay, Super Stay Teddy Tint w dwóch nowych kolorach. Tutaj kolor 10 Current Mood, jeszcze taki czerwony. Ma być też ta baza od NYXa Face Glue, The Face Glue. Bardzo jestem jej ciekawa. L'Oreal Paradise Big Deal, czyli tusz pogrubiający ma się też właśnie pojawić. Na e-Zebrze, z tego co pamiętam, już widziałam ten tusz. Nadal w zapowiedziach są te błyszczyki, pomadki od NYXa, chyba winylowe, coś takiego. Hydrating Gloss. A nie, ktoś z Was mi pisał, że one mają być tintujące. Zobaczymy, na pewno przetestuję. No i z tej serii Glue od NYXa ma być też spray utrwalający. Też jestem bardzo ciekawa. I jeszcze zobaczyłam olejki w wielu kolorach od L'Oreala, seria Plump Ambition. Też jestem ciekawa, bo ładnie, jeżeli chodzi o design, wyglądają. Przechodzimy już do podkładów, kremów CC.
I tutaj mamy podkład do twarzy w pudrze, ja go używam po prostu jako puder kryjący. Ja już swojego opakowania nie mam, na pewno będę chciała do niego wrócić, będę chciała kupić ponownie, ale to za jakiś czas myślę. Mamy AA Filler, też nigdy nie testowałam. Alterra podkład Anti-Age Makeup, coś ciekawego. Z Avonu, to cały czas Avon tutaj w Rossmannie gości. Jest też Power Stay, podobno bardzo fajnie kryje. Mamy Bourjois Always Fabulous Extreme Resist, też kiedyś używałam, zużyłam cały, przyjemny. Kolejny podkład w kompakcie, podkład w pudrze, czyli kryjący puder, też właśnie z Bourjois, z tej serii Always Fabulous. Mamy z Cashmere Longwear Fluid, długotrwale kryjący podkład, długotrwale kryjący. Też jestem ciekawa Cashmere, będę chciała kiedyś przetestować. Eveline Satin Matte, czyli podkład z tym ślimakiem. Też wiele osób używa, ale jak widzimy, mamy cenę na czarno, więc nie jest to najniższa cena, w jakiej można było dorwać ten podkład w Rossmannie. Mamy też Wonder Match Lumi, tutaj ta sama właśnie sytuacja z tą ceną. Ja już tak jakoś ten Wonder Match Lumi nie używam. Niezbyt dobrze mi po prostu wygląda na brodzie po pewnym czasie. Tam muszę nałożyć bazę, więc są lepsze podkłady według mnie, na mnie przynajmniej. Mamy Isadorę, No Compromise, to też marka, która jest dostępna tylko online. Mamy od nich też Skin Beauty podkład, jest też podkład Skin Tint Perfecting Cream, czyli pewnie jakiś taki lżej kryjący produkt. Wake Up Makeup od nich również jest. Od Lirene mamy All Day Cover, podkład kryjący. Jest też wersja rozświetlająca i nazywa się All Day Glow. Ale mam też All Day Matte, czyli coś matującego. Jest też City Matte od Lirene, bardzo przyjemny, taki tani. O mamo, to już nie taki tani, 25,49? To ja nawet nie wiedziałam. Wydaje mi się, że kiedyś był tańszy. Mamy też My Master od Lirene, też wiele osób lubi, tutaj zmienione jest opakowanie teraz. Jest też Single Touch i powiem Wam, że on mnie ciekawi, matowy podkład SPF 50. Dajcie znać, czy kupić, bo może bym go sprawdziła. Ale też Lirene 44,99 cena regularna. No, powiem Wam, że mnie to zdziwiło. Mamy też Max Factor Facefinity Lasting Performance, Miracle Pure Skin Reset, czyli ten najnowszy produkt od Max Factor taki w pipecie. Jest też podkład nawilżający, jakiś taki w musie chyba on jest. Maybelline Affinitone również mamy, Maybelline Superstay 24 godziny Hybrid, hybrydowy taki produkt, czyli znowu podkład w pudrze, kryjący puder. Ja uwielbiam go jako puder właśnie, przepięknie wygląda na twarzy. No i mamy nowość, czyli Maybelline Superstay Lumi Matte, podkład do twarzy, taki rozświetlająco matowy. Jest to ciekawy produkt moim zdaniem, przetestowałam go tutaj już na kanale. Jeszcze muszę go poużywać, żeby mieć taką pewność co do niego, natomiast bardzo ciekawy. Na pewno jest to inna konsystencja niż ten klasyczny Superstay. Zobaczcie sobie, bo go już jakiś czas temu przetestowałam, bo był wcześniej o wiele na Zalando. Z Miss Sporty Perfect to Last 24 godziny, genialny podkład, też Wam go polecam. Nadal Nam Perfect Lift mamy, NYX Bare With Me Blur, również w promocji jest Profusion, mamy podkład i korektor 2 w jednym. No ja tam nie jestem fanem nakładania podkładu pod oczy, no ale dobra.
I to jest marka, która jest dostępna online. Pupa Milano Wonder Me mamy, też mnie ta marka ciekawi bardzo. Revlon Color Stay. Jak widzimy, Revlon może i nie jest jakoś super dostępny już jako szafa w Rossmannie, ale online nadal istnieje. Rom End, podkład w poduszce, czyli cushion, czyli coś tutaj mamy koreańskiego. Krem BB od L'Oreala również jest, od nich mamy też krem CC. Lirene BB, krem koloryzujący, nawilżający, też tutaj mamy SPF 50. No i ta cena, kurczę, coś to Lirene zdrożało chyba. Mamy też od nich Lirene BB w takim czarnym opakowaniu. Z Revolution mamy podkład krem CC, też coś ciekawego, krem BB od Starsów, u mnie się nie sprawdza. I to tyle, jeżeli chodzi o te kategorie. Czas na korektory. Pierwszy z nich to Avon Power Stay. No, ciekawa jestem w sumie. Dawno takich produktów do makijażu oprócz pomadek od Avonu nie miałam z Avonu. Bourjois Always Fabulous Extreme Resist. On też jest na mojej liście do przetestowania. Isadora No Compromise, korektor matowy. Lirene Satin to też taki korektor rozjaśniający. Też on mnie ciekawi, więc w sumie te dwa produkty z Lirene mogłabym przetestować. Ale nie wiem, czy w ogóle Lirene Was interesuje. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Z Lovely mamy też te kamuflaże do twarzy, ale to są te produkty z kolorem, czyli mamy taki biały praktycznie korektor, mamy ten zielony i jest jeszcze taki chyba brzoskwiniowy. Więc to są te takie produkty do color correctingu. Z Max Factor Miracle Pure mamy korektor i jeden z nich mam z kalendarza. Więc myślę, że to dobry czas, żeby przetestować. Ten Miracle Pure korektor z tą ciekawą końcówką już testowałam na kanale, więc Was zapraszam. Ten odcień Rose jest rzeczywiście różowy, więc to jest dla mnie minus, ale wiele osób gdzieś tam szuka też różowych korektorów, więc sobie możecie zobaczyć. Z Miss Sporty Perfect to Last, no zmieniło się opakowanie. Tego jeszcze korektora nie używałam, więc może to ten czas. Nam Black Rose Botox Like, przyjemny, na początku byłam tak średnio nastawiona, bo to nie jest też tak, że on totalnie nie wchodzi w załamania, ale po dłuższym używaniu się polubiliśmy i myślę, że kiedyś do niego wrócę. Mamy NYX Bare With Me, uwielbiam, genialny korektor, jego też nakładają na całą twarz, no pięknie wygląda, bardzo ładne krycie i jest taki bardzo komfortowy. Z Pastel mamy korektor w płynie, to też taka marka, która była wcześniej właśnie w Hebe. Sporo tych produktów z Pastel przetestowałam tutaj na kanale. Mamy Pupa Milano, też korektor Wonder Me, który również mnie kusi. Jest też Wonder Cover, czyli coś pewnie bardziej kryjącego. Revolution Conceal and Define kiedyś też używałam, ale wydaje mi się, że on jakoś tak sucho wyglądał, ale nie jestem pewna. Rimmel Kind and Free, do niego już nie wrócę, bo ten najjaśniejszy odcień jest trochę dla mnie za ciemny. Gdyby dołożyli kolory, to może bym się zastanowiła. Czas na bazy i utrwalacze do makijażu. No i tutaj mamy AA Wings of Color Make Care. Tutaj mamy wersję matującą, tym razem przecenioną, poprzednio była rozświetlająca.
Nie robi nam jakiegoś szału. Przetestowałam tutaj tę mgiełkę, ale wiecie, nic takiego wow, wow, wow. Z Cashmere mamy Hydro Base, bazę pod makijaż żelową. Jest też Magic Drops od Eveline. Mamy Holika Holika, baza pod makijaż do skóry suchej. Też tutaj ładnie wygląda ten design, w ogóle przepiękny. Mamy też bazę Puripor, coś takiego. Tańsza ona tutaj ewidentnie jest. No to jest marka azjatycka i dostępna online tutaj w Rossmannie. Lirene Glow Match. Z Lirene też jest sporo, zobaczcie, baz, bo mamy tutaj właśnie Glow Match, mamy Matte Match, no i mamy Ninja Base. Z tego co pamiętam, po Waszych komentarzach bardzo polecaliście tę wersję Ninja Base, że jest fajna, że tam skład też jest dobry, więc jak ktoś z Was szuka, no to możecie spojrzeć sobie na tę bazę. Tak myślę, kiedyś sobie może ją też przetestuję. Mamy tutaj dodatek SPF 20, Makeup Academy, baza primer, tutaj akurat wersja żelowa z kwasem hialuronowym. Mają oni też mgiełkę utrwalającą makijaż, Theatric. Kiedyś widziałam dużo poleceń tego sprayu do makijażu, do utrwalania makijażu. Może kiedyś się skuszę, myślę, że na pewno. Chyba że do tego czasu go wycofają, zobaczymy. Czas teraz na pudry. No i tutaj mamy sypki puder od Bourjois Libre Loose Powder. Są dwa kolory, jak dobrze pamiętam. Mamy też Bourjois właśnie w takim zielonym opakowaniu. Mam go. I to jest taki puder właśnie z delikatną drobiną. Jakoś super często po niego nie sięgam, natomiast zdarza się. Z Eveline mamy coś takiego, też nigdy nie używałam. Wydaje mi się, że ten puder jest bardzo długo na rynku. Mamy też Eveline Variete, wersja taka lawendowa. Jak ktoś nie lubi zapachu lawendy, to unikajcie. Natomiast całkiem ładnie matowił, całkiem ładnie utrwalał z tego co pamiętam. Mamy też Varietę, puder kompaktowy i to znowu mógłby być produkt, który byłby w kategorii podkłady, bo on też właśnie może być używany jako podkład w pudrze, bo jest to po prostu puder kryjący. Jest też Variete sypki w różowym takim opakowaniu. W sumie to różowe opakowanie się wydaje, że jest różowe, bo to jest po prostu puszek, który jest tam wsadzony i on jest różowy. No i to jest bardzo błyszczący, bardzo rozświetlający produkt z drobinkami po prostu. Ma dużo drobinek, ale ładnie to wygląda. Holika Holika Puri Por. Tutaj mamy puder mineralny, No Sebum, też mnie ciekawi. Z Isadory mamy Loose Setting Powder, czyli puder sypki, Max Factor, Cream Puff, tutaj dużo różnych kolorów. Mamy do wyboru mój ulubiony Perfect to Last, uwielbiam numer właśnie 50, akurat Translucent, tu mam akurat dziesiątkę, bo są też właśnie wersje z kolorem, ale tych nie testowałam. Mamy NYX, sypki puder HD, jest też w wersji prasowanej, w zależności co kto woli. Czas na bronzery i tu mamy te bronzery w sticku od AA, Wings of Color i tutaj chyba Amelia Szczepaniak, z nią chyba tutaj tworzyli tę kolekcję. Czy mamy tutaj jakąś informację? Nie widzę tutaj. W każdym razie tak, chyba tak, chyba Amelia Szczepaniak to była.
I jakoś tak było, że tych produktów przez chwilę nie było, a teraz widzę, że i online są dostępne, świecą się na zielono i stacjonarnie, więc jeżeli ktoś z Was polował, to myślę, że można sobie spojrzeć. Kolejny produkt od AA to bronzer matowy, dwa kolory tutaj są, bardzo przyjemne produkty. Z Faceboom Light Brownie, bronzer kremowy, ten akurat kolor testowałam, jest jeszcze jeden odcień. I powiem Wam, że tak okej, ale bez szału, bardzo taki delikatny produkt. Isadora bronzer w sztyfcie, ciekawie wygląda. Mamy z drugiej strony, z tego co widzę, też pędzel od razu do rozcierania. Max Factor Miracle Pure, nowy bronzer kremowy, niedawno wszedł właśnie na rynek, też jestem ciekawa. Maybelline City Bronzer, bardzo przyjemny, też go kiedyś używałam. Mamy też Makeup Academy Bronze Perfection Matte, bronzer matujący, to też właśnie marka taka dosyć tania, też mnie ona bardzo ciekawi. Jest też bronzer w kremie, bardzo też ciekawie wygląda tutaj. Są też sztyfty od NYXa, również z Pastel, tutaj akurat paleta do konturowania, bronzer i rozświetlacz. Ciekawa, bo też ją tutaj przetestowałam. Z Profusion mamy też paletę do konturowania, no tutaj sporo mamy kolorów do wyboru. Mamy też krople brązujące, rozświetlające od Revolution, też coś ciekawego. Pojawiła się też ta paleta Revolution i Maffashion, uwielbiam i tę paletę właśnie bronzerów i róży. I te róże też zaraz będą. Także przechodzimy do róży i tutaj też bardzo fajna propozycja, czyli A Wings of Color Blush and Go. Cztery różne kolory, jedne matowe, jedne rozświetlające, przyjemne produkty. No i mamy też sztyfty właśnie od AA Everybody London, też mnie tutaj ta marka ciekawi, to jest marka Revolution. Dajcie znać, bo te wszystkie nowości są przecenione. Może bym kupiła i może bym przetestowała tutaj w osobnym filmie, dajcie koniecznie znać. Winter Kiss się nazywa ten róż, no taka fajna nazwa właśnie zimowa. Zimowe akcenty na tle już są, już świątecznych się pozbyłam, także mamy zimowe. No więc może to jest akurat dobry czas, dajcie znać. Z Face'u mamy też róż do policzków, tutaj odcień akurat Peachy Cheek, ale chyba są dwa albo trzy kolory. Holika Holika też to jest marka na ten rok do przetestowania, też mnie bardzo ciekawi. Lovely Blossom, róż w płynie, tutaj żadnego testu nie widziałam też tego produktu. Lovely Natural Beauty, czyli produkty, które są od lat na rynku. Lovely Stay Pink, czyli taki dosyć nowy róż. On wyszedł jakoś we wrześniu, pod koniec września, w październiku, coś takiego, zaraz po tej kolekcji Back to School. No i mamy też właśnie róże te nowe od Max Factor, jest Makeup Academy Blush, to róż matowy duo. Jest też taka wersja, która już jest po prostu jednym kolorem. Mamy też coś kremowego od nich, pastel, całkiem przyjemne w tej cenie, tylko trzeba używać i je się da szybko zużyć. Fajnie, żeby zobaczyć, czy w ogóle lubicie kremowe róże. No i ta paleta od Maffashion i Revolution genialna moim zdaniem, nadal bardzo, bardzo lubię. Wibo Blush O'Clock, też bardzo przyjemny, taki róż w musie. Mamy też Wibo Cheek to Cheek, też akurat tego akurat produktu nie używałam, natomiast sporo tych kolorów jest. Jest też Creamy Blusher, no mi się nie sprawdzi, jest dużo lepszych produktów kremowych, jeżeli chodzi o róże. No i Wibo Hot, uważam, że bardzo fajne, róże wypiekane, jak lubicie właśnie wypiekane produkty, to można tutaj spojrzeć. Cztery kolory są, jak dobrze pamiętam, ja jeden z nich tutaj właśnie przetestowałam. I ma jeszcze Wibo coś płynnego, coś w kropelkach, tak naprawdę w pipecie.
Vivo Pink Drink, też jest kilka różnych kolorów. Czas na rozświetlacze. No i tu znowu mamy ten stick od AA, są dwie wersje kolorystyczne. Ten właśnie rozświetlacz bardzo lubię, Champagne Glow też bardzo często po niego sięgam. Z Facebook mamy rozświetlacz, ale jak patrzyłam sobie na niego właśnie na testerze, to jest strasznie ciemny, więc raczej nie do jasnych karnacji, tak mi się wydaje. L'Oreal Glowtion też przetestowałam tutaj w odcinku, testuję promocję w Rossmannie. No i niestety dla mnie to jest bez sensu, bo on praktycznie w ogóle blasku nie daje. Jak już to może na ciało albo do mieszania z podkładem, natomiast w formie generalnie rozświetlacza, bo tak też można używać, no to u mnie nie zdał właśnie testu. Nie przeszedł testu. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Lovely Bouncy Gold, coś takiego miękkiego, przynajmniej tak wskazuje nazwa. Glow Better, lubię te rozświetlacze, kiedyś używałam non-stop, bo były też w dobrej cenie, nadal są w sumie, jest sporo odcieni. Lovely Gold Goddess, coś innego, też ładnie tutaj wygląda. Mamy też Pink Bite właśnie z tych małych rozświetlaczy. Lovely Palm Springs i bardzo się ucieszyłam, że on nadal jest dostępny, bo on był w letniej kolekcji, a jest dostępny i online, widzę, do zamówienia i właśnie u mnie w drogerii się świeci, że jest dostępny. Mi się on niestety rozkruszył, ale to nic, bo nadal się go da używać. Przepiękny jest i też super wygląda jako cień na powiekach. Totalnie polecam. Podlinkuję Wam też test. Mamy Makeup Academy rozświetlacze, z Pastel też ten rozświetlacz tutaj testowałam. Był ok, bez jakiegoś szału, wiecie. Ale to też są właśnie takie tanie kosmetyki. Pupa Milano Glow Obsession mamy, chociaż te tanie też są nieraz świetne. Więc to, że kosztuje dyszkę, to wcale nie znaczy, że wiecie, jest jakiś gorszy. Bo może to tak zabrzmiało. No nie, no tanie kosmetyki też czasami robią ogromną, ogromną robotę. Przechodzimy do baz pod cienie i do cieni. No i z baz mamy od Lovely bazę przedłużającą trwałość i podbijającą intensywność cieni. Też muszę w końcu przetestować. Jest też Glitter Glue i może się na nią skuszę, bo brakuje mi właśnie takiej bazy pod glitterki, więc to jest dobra opcja, żeby sprawdzić. Jest też Profusion Pigment Base, baza pod cienie, taka z kolorem na to wychodzi, bo jest kilka wersji. Od Alterry są paletki, ta całkiem wygląda ciekawie za 15 zł, ciekawe właśnie jak pigment. No i mamy znowu to Everybody London i tutaj ten topper też mnie bardzo kusi, więc może przetestuję tę markę. Z Face'u mamy cienie do powiek w płynie, mamy też tę paletkę przecenioną, ich najnowszą. Jest też coś takiego jak topper do powiek, twarzy i ust multifunkcyjny. To pewnie raczej taki produkt do zdjęć jak na oko, bo zazwyczaj te produkty rozpuszczają po prostu makijaż, ale na pewno do ust się nada. Mamy też te pojedyncze cienie od Miss Sporty, jest beżowy, jest właśnie ten brązowy. Sporo tam wyboru jest. Jak potrzebujecie jakiś jeden konkretny kolor, to można sobie tam po prostu spojrzeć i sobie coś wybrać. Z tego Makeup Academy też mamy takie piąteczki. Ciekawie wyglądają, jest dużo różnych wersji kolorystycznych, ale zobaczcie, że mają też takie duże palety i one przypominają mi bardzo te palety z Makeup Revolution. Też one kiedyś były na topie. Pastel Show Your Style, na pewno ją miałam, ale nie pamiętam, czy ją przetestowałam tutaj na kanale. Wydaje mi się, że tak i chyba było w porządku.
Ale to trzeba by sobie było przypomnieć, bo już testowałam dawno pastel. Chyba w 2023 roku, tak mi się wydaje. Rom End, czyli znowu ta marka azjatycka. Jak wymawiam źle, to przepraszam. <laughs> Mamy też kilka wersji. Tutaj akurat taka najbardziej powiedzmy brązowo-brzoskwiniowa, taka neutralna, może nie neutralna, bo to nie jest neutralny odcień. Taka na co dzień, o! Myślę, że tak to mogę nazwać. Przechodzimy do kredek do oczu i do eyelinerów. No i tutaj eyeliner ze stemplem testowałam. Eyeliner szału na mnie nie zrobił, ale stempelek genialny, najlepszy stempelek na rynku według mnie na razie. Eveline Variete, tutaj eyeliner w pisaku. Mamy też eyelinery metaliczne od Faceboom, z Isadory matowy liner, Maybelline Hyper Easy, też on mnie cały czas ciekawi, muszę w końcu kupić. Jest brązowy, jest czarny. Jest też eyeliner Maybelline Hyper Precise All Day. Ja go testowałam przy okazji testu produktów z kalendarza adwentowego Maybelline i to jest taki liner do zapomnienia dla mnie, dlatego że z tego co pamiętam to się trochę rozmywał, a to rzadko mi się dzieje w ciągu dnia, więc no gdzieś tam już do niego nie wrócę. Mamy też Makeup Academy Eyeliner, od NYXa Epic Ink Liner i te ink linery od NYXa mnie bardzo ciekawią, bo zobaczcie, są tu wodoodporne i to są najnowsze ich linery, mają bardzo ciekawe kolory. Tutaj są brązy w różnych kolorach i są też takie jasne. I mnie bardzo ciekawi, jak ten jasny by też wyglądał, także może się skuszę, zobaczę, czy są. Mamy też Vivid Bright, czyli te takie kolorowe linery, kilka tutaj kolorów zdarzyło mi się użyć. Z Altery mamy kredki do oczu, z Eveline Variete, te kultowe, no one świetne są, jeżeli chodzi o trwałość. Z Max Factor mamy kredkę do oczu, Epic Weary od NYXa, też w wielu odcieniach. Z Rimmela tutaj akurat wodoodporna, automatyczna, biała, więc gdzieś tam na linię wodną może być całkiem ok. Przechodzimy do tuszy do rzęs, no i tutaj mamy tusz od Alterry, też on ciekawie wygląda, ładne to opakowanie. Z Bourjois mamy Volume Glamour i ten tusz, z tego co pamiętam, mam z kalendarza, więc może akurat będę testowała już teraz, zobaczymy. Jest też Volume Glamour, mamy też Volume Glamour w takiej różowo-czarnym opakowaniu, z Clinique, Clinique też jest online w Rossmannie, podobno świetny jest ten tusz, gdzieś go mam, muszę go też wyciągnąć. Eveline Variete brązowy bardzo lubię, ale wszystkie Variete są przecenione, czyli czarne też, granatowe, także duży wybór jest. Mamy też Define Mascara, ona jest taka właśnie cieniutka, też mnie bardzo ciekawi. L'Oreal Air Volume, wszystkie wersje są przecenione. Telescopic od L'Oreal, False Lash, ten taki cieńszy jest. Lash Paradise, on jest świetny, też go tutaj testowałam, miałam go z kalendarza. Telescopic w wersji wodoodpornej jest przeceniony, też taki złoty teleskopik jest. Mamy Masterpiece od Max Factor, Firework, wersja zwykła i wodoodporna, wodoodpornej nie testowałam, zwykła genialna. Lash Sensational, wszystkie są przecenione, ten Burgundy Brown, bardzo też fajny kolor, też tutaj jest The Falsies Lash Lift, mamy od Maybelline, The Falsies Surreal, wszystkie wersje, tę klasyczną bardzo lubię. Z Miss Sporty mamy coś tańszego, Studio Lash, bardzo ładny czerwony tusz Pupa Milano, no nigdy jeszcze nie używałam, ale design mi się podoba.
Rimmel Kind and Free, Rimmel Wonderful, wszystkie wersje i też Wonder Bond, czyli ta najnowsza ich maskara, również przeceniona jest. Mamy Wibo Boom Boom, Wibo Extreme Lashes, Wibo Romantic Lashes, bardzo dużo tych tuszy od Wibo jest, tutaj trzy wybrałam, te takie najciekawsze. No i są też sztuczne rzęsy z Ardell, Balayage Wispies, bardzo mnie one ciekawią, jest kilka różnych wersji, one są brązowawe. Mają troszeczkę tych brązowych włosków, jak nie wszystkie. Bardzo jestem ciekawa, muszę je kiedyś właśnie kupić. Mamy Kilis kępki, Kiss Impress, czyli samoprzylepne kępki, nie musicie tu mieć kleju, bo on już jest nałożony. No i to tyle, jeżeli chodzi o te kategorie. Przechodzimy do makijażu brwi i tu z Alterry mamy kredkę do brwi, z Max Factor mamy też taką cienką, precyzyjną, taka się wydaje. Jest coś też z pudrem z drugiej strony od Max Factor, Maybelline Tattoo Brow, czyli taki raczej taki produkt pisak z włoskami, który rysuje te włoski. Mamy Miss Sporty kredkę do brwi, Makeup Academy Brow Define, Nam Fill and Fix, czyli z jednej strony kredka, z drugiej strony żel, więc takie duo. Pro Brow, jedna z moich ulubionych kredek, świetna. Powder Louder od NYXa, czyli też nowość, z tego co pamiętam, tam są włoski jakieś, kokosowe czy coś takiego, coś tam jest zatopione. Z Revolution mamy kredkę do brwi, znam cienie, dwa kolory, znam, mamy mydełko do brwi Coloring, więc ono jest raczej z kolorem, jest też transparentne, to transparentne testowałam. Z Eveline mamy mydełko, też je bardzo lubię, jest też w wersji brązowej. Z Eveline mamy Brow and Go żel do brwi, z Max Factora są też żele, które są transparentne, żel transparentny jest lub też są z kolorem wersje. Miss Sporty Perfect to Last, mamy Makeup Academy żel do brwi, Nam Half Transparent żel do brwi, czyli pewnie jakiś taki delikatnie dający kolor. Nam Matte Eyebrow Gel, mamy też transparentny jakiś zwykły żel od nich. Z NYXa Tick It Stick It tusz do brwi z kolorem to jest produkt. Żel do brwi mamy Zero to Brow, też go przetestowałam, <laughs> ciekawy produkt. Mamy Revolution Brow Fixer, Eveline Brow and Go, to jest taka pomada w kredce, bardzo ciekawa, też ją zużyłam całą. Maybelline Tattoo Brow, czyli pomada do brwi. Od Nam mamy pomadę do brwi w pisaku, też coś ciekawego. I to wszystko. Przechodzimy do makijażu ust. Najpierw pielęgnacja, czyli mamy sera od AA, tutaj wygładzające, ale też jest wzmacniający kolor ust. Mamy od Altery takie klasyczne pomadki, z Bielenda Juicy Lips Tint do ust, mam tutaj jeden, zobaczymy, przetestujemy. Z Carmexa tutaj akurat waniliowy, jest też taki klasyczny w pudełeczku. Z Faceboom mamy te klikane balsamy, Faceboom Nutri, jeden chyba przetestowałam tutaj ostatnio, to całkiem spoko był, o ile nie mylę produktów, ale chyba tak. Z Isany mamy ten klasyczny zestaw dwóch pomadek, Lovely Lip Pillow serum do ust, Makeup Academy olejek do ust i policzków, to też ciekawe, czyli jakiś tintujący chyba.
Z Nam mamy serum do ust, Nam balsam do ust, tutaj jest ze złotem, jest też ten klasyczny. Vaseline, tutaj akurat wersja Cocoa Butter, czyli jakaś taka kakaowa wersja, też ciekawie brzmi. Konturówka błyszczyk od AA Wings of Color, Alterra mamy też konturówkę, Eveline, żelowa Varieté, genialna, jeżeli chodzi o trwałość. Everybody London, też podobno świetne są te produkty. Z Face'u mamy konturówki, L'Oreal Color Rich, też ciekawe. Maybelline Lifter Liner, genialne, też jedną przetestowałam. Miss Sporty Must to Last, Makeup Academy konturówka, z NYXa też są, z Revolution, tu jeszcze ta seria chyba z Natalią Siwiec, z Revolution i Max Factor też bardzo przyjemna była. Z Alterry mamy pomadeczki, ale zobaczcie, że różni się cena, bo ten jeden kolor jest za 8,99, reszta jest za 9,49. Nie lubię takiego rozróżnienia, jeżeli chodzi o cenę kolorów. Z Bourjois Fabulous Ink mamy, z Bourjois mamy też Rouge Velvet Ink, Eveline, te klasyczne pomadki, wiele różnych kolorów. Z Holika Holika mamy też takie tinty, też mnie bardzo ciekawią. Ten kolor bardzo się fajnie nazywa, bo Peanut. Mamy Max Factor Lipfinity, też podobno fajne zestawy. Z NYXa Fat Oil w klikanym opakowaniu, genialne, uwielbiam. Mamy i kolor, i nawilżenie. Z NYXa Lingerie XXL, jeszcze ich nigdy nie miałam. Z Pupa Milano mamy takie ładne pomadki. Vamp, też bardzo ładne opakowanie. Z Revolution mamy coś Lip Allure Soft Satin, nie używałam. Z Rimmela Lasting Finish. Mamy też Moisture Renew. Stars from the Stars, też te klasyczne pomadki, wiele kolorów mamy. Błyszczyk od AA, jest też błyszczyk taki z kolorem od AA właśnie. Everybody London, też te tinty do ust, też coś ciekawego. L'Oreal, wiele odcieni, jeżeli chodzi o błyszczyki. Z Maybelline Lifter Glossy, też kultowe. Makeup Academy błyszczyk do ust, Nam Latex, też są takie błyszczyki z wieloma kolorami do wyboru. Mamy NYX Butter Gloss Bling, piękne, one mają tyle błysku, że wow. Na shortach był na pewno jeden kolor. Butter Gloss od NYXa też bardzo przyjemne. Shine Loud, tych jeszcze nie używałam. One są chyba takie dosyć trwałe, bo mają dwie strony właśnie. Mamy Pupa Milano też błyszczyki, Rimmel Oh My Gloss, Rom and Dewy Full Water Tint, też jakiś taki błyszczyk, ale tutaj w nazwie tint jest. Rom and Juicy Lasting Tint, tutaj też mnie bardzo ciekawi, bo ładnie wygląda. Glosssphere od Stars uwielbiam. Lipnotizer, tych jeszcze nie używałam. Wibo Color Water też coś ciekawego. Lip Sensation mamy też od nich. Wibo Spicy, czyli to takie piekące w usta. Sugar Free też ciekawy produkt. Wibo i mamy też Wibo Wonderful Lips. I ostatnia kategoria na dziś, czyli akcesoria. No i tutaj mamy Auri pędzle różne. To jest jeden z droższych, czyli ten do pudru. Tańsze są oczywiście te mniejsze do oczu. Mamy puszki od Donegal w wersji takiej serduszkowej i w wersji klasycznej, takiego prawie trójkąta. Z Ewy Schmidt mamy zestaw pędzli, z Kilis mamy gąbeczkę, z Kilis są też puszki.
Mamy gąbeczkę też od nich, mamy też pędzel, tutaj akurat do różu lub bronzera, albo i bronzera. Mają też zestaw pędzli do brwi i kresek, Kilis kolejna gąbeczka, jest też zestaw dwóch małych gąbeczek, Lovely Double No Trouble i ja go kupiłam jakiś czas temu, mam tutaj, więc może tym razem przetestujemy ten puszek, gąbka, coś ciekawego. Z Lovely mamy też taką gąbeczkę, jest też od nich puszek, mamy znam paletę do łączenia kosmetyków, całkiem spoko opcja. Mamy też oczywiście puszek od nich, są też pędzle, tutaj akurat do rozświetlacza, mamy gąbeczkę, jest zestaw gąbeczek od Real Techniques, tutaj aż 4 gąbeczki, mamy też taki puszek od nich i etui na niego, też coś ciekawego, z Wibo jest gąbeczka, no i mamy też od nich taki klasyczny puszek. I na dziś to już wszystko, to jest cały przegląd. Jestem ciekawa, czy coś Was zaciekawiło, czy coś Wam się kończy i będziecie na coś polować, dajcie koniecznie znać. A jak chcecie zobaczyć jakiś kosmetyk w teście, no to koniecznie piszcie, będę to zapisywać i jak nie teraz, to przy kolejnej promocji, jak będzie ten kosmetyk właśnie dostępny, no to będę testować, także koniecznie dajcie znać, bo ja właśnie to, co piszecie, biorę pod uwagę. A na dziś to już wszystko, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, czekam na Was w komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Pa!